dziewięćdziesiąt osiem dni czekania i koniec. Wróciła Syty Król czwarta Liga, a ja zapraszam Was na najciekawsze wydarzenia osiemnastej kolejki. Miłego oglądania. Pierwsze spotkanie, które bierzemy po przerwie na tapet, to mecz rozgrywany w iście zimowej aurze. Błonianka Błonie kontra M K S Piaseczno to starcie gościnnie rozgrywane w Legia Training Center. Oglądamy sytuację z pierwszej połowy, dziesiąta minuta, Sebastian Folwarski, świetne uderzenie skrzydłowego M K S-u Piaseczno. No i tym samym to goście otwierają wynik tego starcia. No w takich warunkach atmosferycznych aż prosiło się o strzały z dystansu i taką decyzję podjął również Kacper Chojnowski w minucie dziewiętnastej. No i tym sposobem właśnie gospodarze doprowadzają do wyrównania. Chojnowski, mocny, płaski strzał, który zaskoczył Kordela i mieliśmy wynik jeden do jednego. W drugiej połowie już troszeczkę lepsze warunki, no ale nie lepsze zachowanie Błonianki w defensywie. Karygodna sytuacja, jeśli chodzi właśnie o postawę defensywną, zaprezentowana przez stoperów Błonianki. Korzysta z tego prezentu Filip Dziełak i M K S Piaseczno ponownie na prowadzeniu, a było jeszcze lepiej w kolejnych minutach, bo pięć minut później do siatki trafia Gracjan Konopski, już dwubramkowa zaliczka drużyny w niebieskich strojach. Błonianka oczywiście się nie poddawała, jak to ma w swoim stylu. Nie poddawał się przede wszystkim Dariusz Zjawiński. Kolejne trafienie znakomitego, doświadczonego napastnika Błonianki. No i tym sposobem właśnie Błonianka łapie kontakt. No i oglądamy kolejną akcję podopiecznych trenera Pulkowskiego. Po raz kolejny w głównej roli Dariusz Zjawiński z powietrza, z woleja do siatki. Zjawiński. Błonianka wraca do tego spotkania, mamy wynik trzy do trzech, ale jak doskonale wiemy, gra się do samego końca i taką postawę zaprezentowali zawodnicy z Piaseczna. osiemdziesiąta szósta minuta, centra w pole karne, no i ściągnięty nowy zawodnik, popularny A W, daje prowadzenie, widzimy euforia w obozie M K S-u Piaseczno. No a tutaj jeszcze, e, akcja z końcówki spotkania, zgranie, piąstkowanie, zamieszanie w polu karnym i za chwileczkę będziemy mieli przewinienie. Nie zawahał się pan arbiter, wskazał na jedenasty metr. Filip Dziełak pewnym strzałem ustala wynik tego spotkania na pięć do trzech dla M K S-u Piaseczno. Na sam początek rundy wiosennej przywitały nas derby Warszawy. Hutnik kontra Ursus. Gracze Dumy Bielan pałali żądzą rewanżu za dotkliwą porażkę poniesioną z rąk Ursusa w pierwszej kolejce. Wtedy właśnie warszawskie traktorki na własnym stadionie pokonały pięć do jednego swoich ligowych rywali z Warszawy. No i ten mecz również lepiej rozpoczął się dla podopiecznych trenera Tarasa. Dziesiąta minuta. Niepewne zachowanie defensywy Hutnika Warszawa wykorzystuje Mariusz Chmielewski. Natomiast dziewięć minut później Hutnik odpowiada za sprawą Wojciecha Gorczycy. W dobrym miejscu o odpowiedniej porze znalazł się stoper Hutnika. No i tak naprawdę w minucie dwudziestej rozpoczęło się nam na nowo to spotkanie, a dwanaście minut później, dokładnie w minucie trzydziestej drugiej, Ponownie Ursus celebrował zdobycie bramki. Ładna zespołowa akcja, którą finalizuje nabiegnięciem Szymon Pawlak. Natomiast w drugiej połowie ponownie przypomnieli o sobie stoperzy Hutnika, a dokładnie Sebastian Cuch. pięćdziesiąta czwarta minuta, świetne uderzenie, piłka od słupka ląduje w siatce i ponownie mamy remis. No to teraz czas na wyjście na prowadzenie przez Dumę Bielan. To nastąpiło w minucie sześćdziesiątej drugiej. Bardzo dobre dośrodkowanie Włodarczyka i też idealnie w tempo wbiegał Piotr Sonnenberg, dając prowadzenie Dumie Bielan. Kolejna sytuacja Hutnika, Dobrogost zagrywa na lewą stronę pola karnego, natomiast ten mocny strzał odbija golkiper Ursusa Warszawa. Trwa akcja Dumy Bielan, jeszcze jedna centra, natomiast toru lotu tej piłki nie przeciął już nikt. Natomiast Ursus się nie poddawał, Ursus walczył, Ursus próbował, Multan odbija przed siebie, dopada do piłki Adam Zięba i w minucie siedemdziesiątej siódmej mamy remis. Obie drużyny walczyły w końcówce o to, żeby zadać ten decydujący cios. Sytuację miał Ursus, Artur Rawa wychodzi z bramki Multan, natomiast z bramki nie udało się zdobyć, mamy remis trzy trzy. W przypadku tego pojedynku mamy bardzo ciekawy przypadek. Gra Mszczonowianka z Pilicą Białobrzegi w Białobrzegach, ale to właśnie Mszczonowianie formalnie byli gospodarzami tego pojedynku. Z racji oczywiście, że trwa modernizacja boiska w Mszczonowie, obie ekipy dogadały się, że ten mecz zostanie rozegrany w Białobrzegach, więc dwa pojedynki w tym sezonie pomiędzy Mszczonowianką a Pilicą, oba rozegrane właśnie na stadionie Zygmunta Siedleckiego w Białobrzegach. Sytuacja kluczowa dla losów tego meczu, trzydziesta szósta minuta, drugi żółty kartonik dla stopera Pilicy Białobrzegi, no i tutaj już zdecydowanie więcej miejsca na murawie mieli podopieczni trenera Kocęby, Adam Stankiewicz bezpośrednio z rzutu wolnego na posterunku Michał Majos. Właśnie do przerwy utrzymał nam się rezultat bezbramkowy, ale szybciutko ten stan rzeczy odmienili Mszczonowianie. W minucie czterdziestej siódmej zagranie w pole karne, bardzo przytomnie klatką piersiową odgrywa Łukasz Racis, no i świetne uderzenie lewą nogą Kamila Łojszczyka, doświadczony gracz Mszczonowianki otwiera wynik tego spotkania, no i od tego momentu poszli wyraźnie za ciosem gracze trenera Kocęby. Damian Pociech tutaj troszeczkę przypadku się wdarło, natomiast już nie było mowy o żadnym przypadku przy tej finalizacji. Bardzo pewne uderzenie kapitana Mszczonowianki, wynik dwa do zera. No i dalej w tym meczu atakowali zawodnicy gospodarzy. Sytuacja kolejna, minuta sześćdziesiąta szósta, chciał uderzać Maciej Nalej, wyszło z tego niezłe opanowanie, odegranie do Vlada Curkana, no a Vlad pewnym strzałem ustala wynik tego starcia na trzy do zera. Przenosimy się do Przysuchy, gdzie miejscowy Oskar mierzył się z K T S-em Weszło. Przed startem tego pojedynku bilans dla gospodarzy nie był korzystny, jeśli chodzi o bezpośrednie starcia z drużyną z Warszawy. Trzy mecze, trzy porażki, bilans bramkowy zero do siedmiu. Oglądamy pierwszą groźną sytuację tak naprawdę dla Weszło.
No i tutaj powiedzmy sobie szczerze, musi być strzał chociażby światło bramki. Natomiast, szanowni państwo, doliczony czas gry pierwszej połowy w roli głównej Max Vogtmann. Fantastyczne uderzenie techniczne od poprzeczki. Widzimy gigantyczną radość, ale to było pierwsze historyczne trafienie w starciach Oskar Przysucha kontra K T S Weszło, oczywiście dla gospodarzy. Podrażnieni goście rzucili się do odrabiania strat, robili wszystko co mogli, no natomiast tutaj nawet zdobyli bramkę, ale ona nie została uznana. Pozycja spalona. K T S nacierał, natomiast świetnie bronił się Oskar i dowiózł prowadzenie do samego końca. Przed pierwszym gwizdkiem meczu Talent Warszawa kontra Wilga Garwolin obie drużyny dzielił dystans tylko trzech punktów. Prosta matematyka, proste założenia, proste myślenie. Podopieczni trenera Karola Zawadki oczywiście przyjechali do stolicy Polski, żeby tę różnicę zniwelować. Piąta minuta, ładne odegranie, zagrał Gracjan Grot, od razu zajął miejsce w polu karnym, a dosłownie kilka sekund później cieszył się już z zdobycia kolejnego trafienia. Czołowy snajper Syty Król czwartej ligi rozpoczyna strzelanie już w pierwszym spotkaniu rundy wiosennej, a to są znakomite wieści dla kibiców z Garwolina. Kolejna sytuacja, tutaj bardzo dobre wyjście, odważne wyjście golkipera Wilgi. No Grzegorz Piesio, jak zwykle, błyskawiczne skanowanie boiska. Radar zauważył Sebastiana Grzegorczyka, który przebojowo wpada w pole karne, finalizuje akcję i mamy już dwa do zera dla drużyny przyjezdnej. Świetnie wyglądała Wilga tego dnia, ale to nie koniec dobrych wieści dla kibiców drużyny prowadzonej przez trenera Zawadkę. Talent miał przebłyski, wyprowadzał jakieś pojedyncze groźne akcje, tak jak przed chwileczką, ale radzili sobie z nim garwolinianie. A tutaj kolejna akcja, Piesio prosto na głowę, Karol Haber trzy do zera, Wilga prowadzi już różnicą trzech bramek. Koncertowo grali podopieczni trenera Zawadki, no i nie chcieli zejść ze sceny. Minuta sześćdziesiąta piąta, kolejna groźna sytuacja, zagranie do Gracjana Grota, odbija przed siebie golkiper Talentu Warszawa, wkleił się przed rywali Sebastian Grzegorczyk i podwyższa wynik na cztery do zera. Gospodarzy było stać tylko na jedno trafienie w końcówce meczu. Udało się zdobyć bramkę honorową w minucie osiemdziesiątej pierwszej. Zagranie w pole karne, piłkę w siatce umieszcza Michał Błotkiewicz, ale to Wilga wygrywa cztery do jednego. Zajmujący po pierwszej rundzie pozycję dającą prawo do gry w barażu K S C K Troszyn mierzył się na własnym stadionie z Józefowią Józefów. Wielkimi faworytami tego starcia byli podopieczni trenera Złotkowskiego, natomiast wszystkie spekulacje i przypuszczenia trzeba jeszcze przekuć na boisko, a widzimy, że tutaj Józefowia była groźna. Strzał bezpośrednio z rzutu wolnego, z którym poradził sobie Jasionek. Mieliśmy ciągle bezbramkowy remis, no ale potem szybciutko do głosu doszli gospodarze. Mariusz Wierzbowski w przepięknej akcji, no i mamy trafienie środkowego pomocnika Troszyna.
Gospodarze poszli za ciosem, minuta trzydziesta ósma, Jakub Tyska wjeżdża w pole karne, no i zazwyczaj w tym miejscu już jest nie do zatrzymania. Ta reguła również się potwierdziła. Tyska na dwa do zera dla K S C Katroszyn. Przed końcem pierwszej połowy jeszcze jedna groźna akcja gospodarzy. Po raz kolejny zamieszany w sytuację Mariusz Wierzbowski. No i to drugie trafienie środkowego pomocnika Troszynian w tym spotkaniu. Mieliśmy już trzy do zera. Mieliśmy tak naprawdę mecz wyjaśniony do przerwy. Natomiast Troszyn, jak to miał w swoim stylu, miał ciągle mało, chciał zdobywać kolejne trafienia. No i te przyszły. Minuta czterdziesta dziewiąta. Edgardo Ruiz. Mamy też bramkę kapitana troszyńskiego zespołu. I to nie pierwszą w tym spotkaniu, no bo tak naprawdę osiem minut później ponownie do siatki trafia Edgardo Ruiz. Tym samym mamy już rezultat pięć do zera. Zwycięzca był znany. Józefowia mogła zdobyć bramkę honorową, ale ta sytuacja nie została wykorzystana. W Kołbieli doszło do starcia Beniaminków. Tygrys Huta Mińska kontra M K S Przasnysz. W pierwszym starciu obu ekip górą byli Przasnyszanie, tak więc gospodarze oczywiście chcieli zrobić wszystko, żeby wyrównać porachunki. Czy się to udało? Przekonajmy się razem. Pierwsza groźna próba w wykonaniu Przasnyszan, ale spokojnie wyłapana przez golkipera gospodarzy Jakuba Szymkowiaka, a w minucie dwudziestej ogromne powody do radości mieli sympatycy Tygrysa Huta Mińska. Świetne zagranie Woranina, które finalizuje Jan Wojtasik. No i to właśnie podopieczni trenera Wiechowskiego obejmują prowadzenie w tym starciu. Przasnysz chciał jeszcze odpowiedzieć przed przerwą. Tutaj groźna sytuacja, ale piłka zatrzepotała tylko o boczną siatkę, a w odpowiedzi sytuacja z drugiej połowy, minuta pięćdziesiąta szósta, sprowadzony w przerwie zimowej z Mazura Karczew Sebastian Kaczyński podwyższa prowadzenie na dwa do zera. Przasnyszanie oczywiście już mieli kłopoty, sytuacja mocno się skomplikowała, natomiast kreowali sytuację, ale nie do końca byli w stanie je wykorzystać. Jedna z ostatnich groźnych sytuacji niewykorzystana. Tygrys wygrywa dwa zero. Długo czekaliśmy, ale powiedzmy sobie szczerze, oddała to osiemnasta kolejka mnóstwo ciekawych rezultatów. Po pięć do zera wygrywa K S C Katroszyn i Ząbkovia Ząbki. Również pięć trafień w meczu Talentu Warszawa z Wilgą Garwolin, ale to podopieczni trenera Zawadki pojechali do domu w zdecydowanie lepszych nastrojach. Dwa mecze zakończone remisem trzy do trzech, starcie Legionovii z Mazowią oraz derby Warszawy, w których tu Hutnik dzieli się punktami z Ursusem Warszawa. No a teraz płynnie przejdźmy sobie do ligowej tabeli. Zobaczmy, jaki wpływ właśnie na poszczególne pozycje miały rezultaty osiemnastej kolejki. Na osiemnastym miejscu Pilica Białobrzegi z dorobkiem dwóch punktów, na siedemnastą lokatę spada Błonianka Błonie, miejsce szesnaste należy do Józefowi Józefów, A o dwie lokaty wyżej przesunął się Tygrys Huta Mińska, który z dorobkiem czternastu punktów okupuje piętnaste miejsce w tabeli. Na czele bez zmian Ząbkowia osiemnaście na osiemnaście, perfekcyjny bilans, czterdzieści sześć punktów Matroszyn, który odskakuje na trzy oczka od Mazowińsk Mazowiecki po tym jak Mińszczanie stracili punkty w meczu z Legionowią Legionowo. Mieliśmy fantastyczną osiemnastą kolejkę, ale to, co przed nami w najbliższy weekend, również zapowiada się zacnie. Otwieramy grubo, bo już o godzinie dwunastej zero zero w samo południe w Ząbkach Mszczonowianka Mszczonów kontra K S C Katroszyn. Co ciekawe, otworzymy i zamkniemy kolejkę w Ząbkach, no bo o godzinie siedemnastej zero zero wielki hit tej tury spotkań. Ząbkowia Ząbki kontra Hutnik Warszawa. No natomiast kilka bardzo ważnych pojedynków dla układu sił w środkowej części tabeli, również na dole. Właśnie takie mecze, mecze jak M K S Piaseczno kontra Oskar Przysucha, Wilga Garwolin, Józefowia Józefów, czy też M K S Przasnysz kontra Talent Warszawa. Dajcie znać w komentarzach, na jakie spotkanie wy najbardziej czekacie, który mecz zasługuje na miano hitu dziewiętnastej kolejki. No i też pamiętajcie o tym, że jeśli podobał wam się ten materiał, zostawcie lajka pod właśnie tym wideo. Przypominamy również o tym, że cyklicznie co tydzień w poniedziałki pojawia się na kanale R C S Livestream magazyn Syty Król czwartej Ligi. Jeśli chcecie posłuchać obszerniejszego komentarza do poszczególnych spotkań, to właśnie do tego Was zapraszamy na kanale R C S Livestream. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia za tydzień.